Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku Łowców Skarbów. Gwiazdka razy 5 to jest coś fantastycznego, bo dzięki temu można sobie nabijać dosyć szybko expa i dosyć szybko ruszać do kolejnego expienia. Razem ze mną kolega jest na kanale kolega Zając Judo. No cześć.
Cześć wszystkim.
Kolega już był u mnie na kanale, prawda? Przypomnij mi, z czym tam byłeś.
Na IS-ie 6 na Himmelsdorfie, zimą bodajże.
No, czyli lubisz zimowe mapy, bo teraz też masz mapę zimową. <laughs>
Znaczy tak, to tak wyszło.
Aha. A że tak powiem, a to dziwne, ponieważ jest takie powiedzenie, że zając śpi na miedzy, więc raczej w lecie powinien spać. A nie. Dobra, nieważne. Słuchaj, tym razem już zupełne przeciwieństwo, bo tam miałeś ISA 6 twardy czołg, w miarę twardy, a tutaj masz zupełnie papierowego Hellcata. Dużo grasz Hellcatem? Czy dopiero robisz tą linię, czy go sobie zostawiłeś? Jak to jest?
Zostawiłem i to jest w zasadzie najlepsza szóstka moim zdaniem w grze. Mam około 1400 bitew na tym czołgu.
Wow, to dużo. Powiem szczerze, że no to już jest taka ilość rzeczywiście budząca powoli respekt, chociaż oczywiście są osoby, które z uporem maniaka grają na jednym rodzaju czołgów, gdzie tam widziałem gościa, który miał bodajże gdzieś koło 11-12 tysięcy bitew na M6, także to już jest, no to już jest nawet do takiej ilości ludzie się poczynają. Dobra, nieważne. Dlaczego akurat tak lubisz Hellcata?
Bo ma całkiem fajne działko jak na ten tier, z dosyć fajną penetracją, tą 160 i bardzo dobry ma kamuflaż. I można jeszcze do tego dodać, że jest bardzo szybki.
Mhm. Dokładnie, chociaż troszeczkę tak jakby odstaje na chwilę obecną, tak jakby troszeczkę go znerfili jednak, jeśli chodzi o tą prędkość, bo mam wrażenie, że na przykład jadąc T49, T49 niby na papierze jest wolniejsza, a okazuje się tak summa summarum, że jest szybsza niż Hellcat. Ale wiesz, że Hellcat został znerfiony lekko. I dodatkowo jeszcze w przyszłym patchu będzie jeszcze miał jednego małego nerfa w postaci tego, że w momencie strzelania będzie bardziej widoczny. Traci większość tego jakby bonusu do camo ze względu na to, że to jest Tedek. Wiesz?
No, znaczy nic teraz, dopiero teraz mi to powiedziałeś, nie wiedziałem, szczerze mówiąc, o tym.
Aha. To od patcha 9.2, od 9.1 będzie właśnie coś takiego, że te deki będą tracić część swojego tak jakby bonusu do kamuflażu. O. I to niestety będzie trochę bolało w przypadku właśnie takich miękkich czy takich miękkich TD-ków, bo jak wiadomo, Hellcat jest super miękkim TD-kiem, a jednocześnie do tego obdarzonym dobrym kamuflażem i w czasie stania w miejscu, w czasie strzelania, a tutaj troszeczkę go, bo może to zaboleć.
Mhm.
Powiedz mi tak, jarzmo działa na tym TD-ku.
Mhm. A kiedyś więcej przyjmowało, teraz wchodzi często z damage'em tuż nad jarzmem działa. Wchodzi tam teraz w zasadzie wszystko. I w jarzmo też bardzo dużo już wchodzi, nie to co kiedyś.
Znaczy to jarzmo działa potrafiło odbijać, pytam się dlaczego, ponieważ to jarzmo działa potrafiło odbijać niesamowite strzały.
Kiedyś to było.
Teraz zostało troszeczkę znerfione ze względu na to, że tak jakby zmniejszyli tą wielkość tego jarzma i przez to rzeczywiście jakby ta górna część i spodnia część jest jakby bardziej odsłonięta, stąd też i wchodzi wszystko, prawda?
Tak.
Natomiast rzeczywiście potrafiło odbijać, no nie wiem, od jakichś isów trzecich, jakichś tam, nie wiem, czyli dział no, rzeczywiście konkretnych.
Mhm.
No ale oczywiście nie sprzedasz tego TDK, ponieważ i tak w dalszym ciągu jest zbyt dobry.
Tak, i raczej go zostawię w zasadzie na zawsze.
Mhm. Powiedz mi tak, <clears throat> jakie masz moduły na nim zamontowane?
Dosyłacz, siatkę i lornetkę.
Czyli standard. Do tego TDK chyba wszyscy używają tego mniej więcej zestawu, bo taki zestaw się bardzo dobrze sprawdza, nie? Wtedy stajesz gdzieś tam z daleka i snajpisz, jednocześnie będąc niewykrytym, prawda?
Tak.
To działo na papierku nie jest aż tak bardzo celne, nie? Znaczy na papierze. Natomiast oczywiście odstaje porównując do dział niemieckich, ale jak widać strzelasz i trafiasz bez żadnego problemu. Już masz 6 fragów, 2,5 tysiąca damage'u. No to jest taki wynik, powiedzmy, już przyzwoity na Hellcata.
Tak, to. Tak, no. Działo jest celne, ale czasem
Czasami potrafi zaskoczyć, prawda?
to tak w dość nieoczekiwanym momencie.
Widzę, że przeładowałeś się na HEK jednocześnie, a za chwileczkę przeładowałeś się z powrotem na pocisk goldowy, bo już inne ci nie zostały. Ja ci powiem tak, że ja mam trochę inną konfigurację, jeśli chodzi o pociski, bo mam 15 zwykłych, 15 goldowych. Nie wożę HEK-ów, niestety mało jest tych pocisków, nie? Bo często się zdarza wystrzelać do zera.
No parę razy już się zdarzyło, że wystrzelałem się. A tego HK załadowałem dlatego, bo myślałem, że są dwa kapy i po prostu nie zwróciłem uwagi. A to kap jest w zasadzie na środku mapy.
Mhm. No zgadza się, bo to jest jednak spotkaniówka, trochę inaczej, innymi prawami się rządzi. Ja rzadko gram, znaczy nie gram w ogóle spotkaniówek, jeżeli tylko to z kimś w Plutonie. Dlatego też zwykle nie jestem przyzwyczajony do tego, że ten kap jest na środku. No, ale to już jest kwestia właśnie tego, czy ktoś lubi grać spotkaniówki, czy nie. A ty masz powłączane wszystkie tryby, czy tylko właśnie spotkaniowy?
Tylko spotkaniówki.
Mhm. Ten damage powinien być taki bardziej soczysty, nie? 240 średnio, a tutaj wchodzi ci czasem jakieś takie grubo poniżej. To jest niestety ta cała loteria, jeśli chodzi o to, o losowanie damage'u. To jest najbardziej wkurzające.
Kiedyś częściej wchodziło, ten maksymalny damage częściej wchodził, a teraz to bardzo rzadko.
Mhm.
A teraz to potrafi za 180 uderzyć, za 100, 190.
On ma dosyć wolny czas przeładowania. To nie jest jakiś tam mistrz, jeśli chodzi o przeładowanie. Nadrabia tym, że jednak celność tej lufy, no i taka, no i ten damage niby. A co to było?
A bo myślałem, że chciałem sobie zrobić Fadina, bo widzisz, tutaj ten sport był na dwa strzały, a jak widać to zapomniałem, że jeszcze mam ten jeden pocisk HE.
Aha.
No i się nie udało zrobić tego Fadina.
A, kurczę, szkoda. Rzeczywiście byłaby już pełnia szczęścia.
No, nie zwróciłem uwagi, że mam jeszcze tego jednego HEK.
Mimo wszystko wynik jest rzeczywiście całkiem przyzwoity. Odznaka mistrzowska, dostałeś medal Pula, czyli podobijałeś trochę czołgów, ale zniszczyłeś ich aż 10, więc 10 czy 11? 11, przepraszam. Dodatkowo duży kaliber, specjalista i czołgista snajper. 11 fragów, 4175 expa, znaczy damage'u.
I teraz tak, 36 tysięcy zarobku pomimo strzałów goldowych, to jest całkiem nieźle. I 13 485, także ja powiedziałem, że chętnie częściej będziemy widzieć takie popiątne wyniki, bo rzeczywiście nawet jeżeli ktoś zagra słaby mecz, słabą bitwę, no to ma te 5000 expa już takim awansem, nie? A jak już ktoś zagra bardziej na lepszym poziomie, no to tam już wychodzi po 8000 i więcej, prawda? Czy tam nawet powyżej, grubo powyżej 10.
Tak.
Super, fajnie, rzeczywiście udało ci się. Szkoda wielkiego, że rzeczywiście nie wystrzeliłeś wcześniej tego jednego HEK-a. A tak to byłby jeszcze jeden fajny medal, ale mimo wszystko bitwa całkiem udana. Zrobiłeś to, co do ciebie należało i tyle. Chcesz kogoś pozdrowić?
A cały klan, 12. dywizję i w zasadzie tyle, no.
Dobra. Dzięki w takim razie i do usłyszenia.
Dzięki, na razie.